Innowacyjne narzędzie My Design firmy F X Luminaire uprości proces projektowania oświetlenia krajobrazu i pomoże w szybszym zamknięciu sprzedaży. Ta bezpłatna i prosta w użyciu aplikacja łączy możliwości MyList z rzeczywistymi zdjęciami projektu. Najpierw zrób zdjęcia i zaimportuj je do aplikacji. Następnie przeciągnij i upuść wybrane produkty oświetleniowe na każdym zdjęciu projektu, aby stworzyć profesjonalną prezentację nieruchomości. Po sfinalizowaniu sprzedaży, wyślij pełną listę produktów do lokalnego dystrybutora, aby uprościć składanie zamówień i rozpocząć projekt. Profesjonaliści zajmujący się oświetleniem krajobrazu z różnych profesji i na różnym poziomie umiejętności mogą z łatwością skorzystać z My Design. Narzędzie to jest wyposażone w przydatne funkcje, dzięki którym projektowanie oświetlenia jest szybsze niż kiedykolwiek wcześniej. Dostosuj aplikację, dodając informacje o swojej firmie, aby uzyskać wysokiej klasy narzędzie do prezentacji. S T W zamknięte R Z nowy projekt dla każdego klienta. I dodaj obszary do dostosowania. Przeciągnij i upuść zdjęcie z każdego obszaru. Przeglądaj produkty i w prosty sposób upuść je w tym obszarze. Wybierz schemat kolorów, aby uporządkować system według typu opraw, na przykład niebieski dla oświetlenia ścieżek i pomarańczowy dla świateł górnych. Możesz także użyć koloru do skonfigurowania przebiegów przewodów w celu łatwej identyfikacji lub podczas pracy z najwyższej klasy systemami Luxor. Możesz też wybrać numer grupy. Kiedy zakończysz, podsumowanie projektu pokaże Ci informacje potrzebne do rozpoczęcia instalacji. Możesz zobaczyć każdy obszar nieruchomości, szacunkowe zużycie energii w ramach projektu oraz pełną listę produktów i łączny koszt. Wyeksportuj listę do pliku Excel, P D F lub wyślij ją e-mailem do swojego dystrybutora w celu szybkiego i dokładnego zamówienia. Możesz również zmodyfikować podsumowanie projektu, aby wyświetlać tylko szacunkowy koszt oferty w pięknym, wysokiej jakości pliku P D F.
Wydrukuj lub udostępnij plik klientowi, aby zakończyć sprzedaż. A co najważniejsze, wszystko jest przechowywane w chmurze, z dostępem dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu z dowolnego laptopa lub tabletu. Możesz więc pracować wydajniej na miejscu, w biurze lub w podróży. Wystarczy, że założysz darmowe konto. Skorzystaj z bezpłatnego narzędzia My Design firmy F X Luminaire, aby tworzyć atrakcyjne wizualnie propozycje projektów i szybciej finalizować sprzedaż, jednocześnie usprawniając proces zamawiania produktów, podczas gdy wszystkie dane są bezpiecznie przechowywane w chmurze. Ożyw przestrzeń zewnętrzną dzięki najlepszym w swojej klasie rozwiązaniom oświetlenia krajobrazu od F X Luminaire i ożyw swoje propozycje projektowe dzięki My Design. Zacznij już dziś F X L kropka com.